Ola w Waszyngtonie na wiewiórkę woła Basia, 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 Basia. Przecież wszyscy wiedzą, że w Waszyngtonie woła się Barbara, Barbara, <laughs> Barbara. Co idziemy zwiedzać w Waszyngtonie?
Idziemy zwiedzać e, Memoriał Lincolna, Waszyngtona, zobaczymy Biały Dom, zobaczymy Kapitol, pomnik weteranów Wietnamu. No, generalnie wszystko, co się da zrobić dwudziestego piątego grudnia, kiedy wszystko inne jest zamknięte.
Nie będzie dzisiaj kawy, nie będzie dzisiaj jedzenia, nie będzie dzisiaj niczego. Będzie, będzie samo historyczne, historyczna część Waszyngtonu.
Tak jest.
Na głodniaka. Ale słonecznie.
Ale ładnie, tak.
Spodnie mi spadają, ale co tam. <laughs> To co? Gdzie najpierw? Do tego Waszyngtona?
Do, nie, do Lincolna najpierw.
A, do, Lincoln, do Lincolna najpierw. No to nara do Lincolna.
E, Memoriał Lincolna e, rozpoczyna mm, promenadę zwaną e, National Mall, <laughs> której właśnie początkiem jest Memoriał Lincolna, a końcem Kapitol. Tam daleko, daleko widać ta pojedyncza wieża, to jest Memoriał Waszyngtona, a odrobinę po lewej stronie widać już kopułę Kapitolu. I tam się właśnie kierujemy. National Mall ma prawie cztery kilometry, dlatego trochę nam zajmie, zanim dojdziemy do kolejnego pomnika, ale obiecujemy, że nam się to uda.
Now the sun above your eyes, I still miss you. It's a delicate disguise that I can't see through,
Basia, Basia, Basia.
Tak, na pewno. Tutaj jest najwyżej Barbara, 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 Barbara.
can't see through. And all the rain comes down and she,
Jesteśmy przed pomnikiem poległych w wojnie w Wietnamie w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć. Przed chwilą widzieliście mm, nazwiska, książki z nazwiskami osób poległych oraz gdzie dokładnie na tym pomniku można te osoby odszukać. Także idziemy, zobaczymy, jak to wygląda.
but I don't feel blue.
Now you've got me on my knees. I still don't feel you.
Jesteśmy przed pomnikiem żołnierzy, którzy zginęli w wojnie w Korei w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy. Znajdują się tutaj rzeźby żołnierzy e, oraz wykute w kamieniu twarze poległych w Korei.
And you go, we will go, we will go, and you go, no control. We will go, and you go, and you go.
Pomnik drugiej wojny światowej, która dla Amerykanów rozgrywała się w latach tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy do tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty.
Now the sun above your eyes, but I still miss you. It's a delicate disguise, but I can see through.
Idziemy do Białego Domu.
Tak.
I mamy nadzieję, że w Białym Domu są ubikacje, bo wszystkie są tutaj pozamykane.
Tak. Tak.
Tak, same Mikołaje, jak widać.
Now the rain comes down in sheets, but I don't feel blue.
Now you've got me on my knees. I still don't feel you.
A tutaj Muzeum Historii Ameryki. Obstawiam, że zamknięte dwudziestego piątego grudnia, ale sprawdzimy to.
And you go,
Udało się. cztery kilometry dalej doszliśmy do Kapitolu. Przeszliśmy całe National Mall od monumentu, od memoriału Lincolna aż do Kapitolu.
we will go, we will go, and you go, no control. We will go, and you go, and you go.